Siemaneczko widzowie, z tej strony Dziejuś i widzimy się na M P G. Widzowie, dawno M P G nie było. Słuchajcie, ja tutaj sobie wstawię wodę na, na kawkę w garnuszku oczywiście, bo czajnika jeszcze nie mam. Telewizora nie będę na razie odpalał, wyjdziemy na dwór, zobaczymy, co tu się na, na podwórku dzieje, co tu słychać. Jest siódma rano, zobaczcie, jak to pięknie jeszcze wszystko wygląda. Ptaszki ćwierkają. O, tu garażu nie zamknąłem. Leonik stoi. A co tam jest brama otwarta? Ej, gdzie jest golf? Gdzie golf? Kurna, gdzie jest golf? A, co ja mam zrobić? Widzowie, tu był golf i stała B M K i stał, B M K stała i stał golf. Bo one nie były wypożyczone. Nikt nie wypożyczał. Janina może wzięła. Może Janina wzięła. Janina! O! Pani Janino!
O!
Brała pani golfa?
A co ty dziejuś tak rano?
Brała pani Janina golfa?
Ej, a znasz taką piosenkę?
Pani Janino, czy bra-, czy...
Nie lubię melanży, chyba że z tobą.
Tak, a brała pani Janina golfa?
Tararara. Co?
Czy golfa pani Janina mojego brała?
No i jest, kurde, już jest ciepło. Po co ja bym miała golfa zakładać?
Samochód, samochód mój, mojego golfa, bo nie ma go na podwórku.
Nie, nie brałam.
No to szybko na podwórko pani Janina przyjdzie.
Na moje?
Kurde, na moje. Na moje.
A znasz tę piosenkę?
Znam, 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 tylko nie ma golfa.
A co ty panikujesz? Może komuś wypożyczyłeś?
Nie. Wieczorem stały dwa samochody i brama była zamknięta, teraz brama jest otwarta.
Dobra, ale czekaj, gdzie stały?
No tutaj. Golf stał tu. O, tu stał golf. Gdzie ja teraz stoję?
No to ci nie ma.
No wiem, trzeba iść kamery zobaczyć.
Czekaj! Musimy zrobić dochodzenie. Ja kiedyś byłam policja... Nie no, policjantką nie byłam, ale miałam aspiracje, żeby być.
A. No. No trzeba iść kamery zobaczyć.
Więc tak. Czekaj, nie panikuj, młody. Dobra. Gdzie stał?
O tu, obok B, obok B M-ki stał.
A jakie on ma wymiary?
No trochę większy od B M-ki. Albo podo-, podobny.
Dobra. Czyli stał tu, wiesz co i dobra, teraz musimy ustalić drogę, którą wszedł bandyta.
No.
Czekaj.
No musiał, no, nie wiem, trzeba kamery zobaczyć.
Ten żywopłot ma około dwa metry.
Ka- Przyjdzie pani Janina, zobaczymy kamery.
Raczej ogarnij się, Dziejuś. Mogę to ustalić?
No kamery trzeba zobaczyć.
Jestem detektywką.
No dobra, no.
Mogę ustalić to?
No.
Jak nie, to mnie nie wołaj.
No to ustali pani Janina, przepraszam.
Teraz muszę zakopcić.
Nie. Nie wolno. Nie wolno.
No. I słuchaj. Dwa metry. Uuu, nie, tu nie skoczył. Tędy nie. Zobaczmy, jakie ma tu...
Bramo musiał, albo przez płot.
Czekaj! Możesz ty się chwilę zamknąć?
No, okej.
Dobra. Czekaj, buźka.
Pani Janino.
Przez płot raczej nie skakał, bo by były portki porwane. Dobra. Zobaczmy, czy tu jest... Uuu, brama otwarta, Dziejuś.
Są dwie bramy otwarte. Tylko ta była otwarta.
Czyli...
Która?
Ta była otwarta, tamta była zamknięta na, w nocy.
Właśnie! I to był błąd Dziejuś, bo jego to podkusiło, on tędy wbiegł i pewno zobacz, tu co ślady, pobiegł tędy, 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 tutaj. Wsiadł do golfa, bo był pierwszy, wziął golfa, fru, pem, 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 pieprznął w bramę, otworzyła się i pojechał.
No to zobaczymy kamery może, co? I trzeba po policję dzwonić.
No, chyba będzie najprościej.
No. Biegniemy do kamery, zobaczyć, ja zaraz po policję dzwonię, bo tak to nie będzie.
Dobra, to chodź zobaczę.
Ojej. Dobra, czekajcie widzowie, ja to odpalę kamery. Też nie, nie pokażę.
Pokaż to.
Czeka, czeka, ja wyłączę wam, żebyście nie widzieli, gdzie mam kamery, żebyście nie byli tacy sprytni i tu nic nie ukradali. No nie wierzę, pani Janino, gratuluję.
Nie wytrzymam cię już, ale widzisz, miałam rację, moje śledztwo.
Gratulacje. Nie, czy to wolałbym nie gratulować, no ale miała pani Janina rację.
Ja pierdzielę. Dziejuś, wiesz jaki jest tego morał?
Dzwonię na policję.
Dziejuś,
No jaki?
ktoś ci ukradł samochód.
No tyle to wiem. Tyle to się domyśliłem.
A wiesz, ja uważam, że ja bym sama doszła tego bandytę.
Płakać mi się chce.
A w ogóle on był na czarno ubrany jakoś. On jest zamaskowany. To jest jakiś będzior.
No ktoś pozazdrościł ze wsi samochodu, niestety. No co mam powiedzieć?
Dobra, Dziejuś, poczekaj, przeanalizujmy sytuację. Komu opowiadałeś o swojej wypożyczalni?
Pani Janinie i Jarkowi.
Czekaj, zakopcę. Aha, dobra, przeanalizujmy to. Czyli sądzisz, że ja zaję ci...
Nie, nie powiedziałem tego, ale na przykład pani Janina mówiła o mojej wypożyczalni dla e, listonosza, księdza, policjanta, dla strażaka. Mm, ostatnio też pani Janina mówiła tutaj w kręgu gospodyń wiejskich.
I kurierowi, jak paczkę przywoził. Jakby dużo osób wie.
No też racja, czyli dużo osób musi teraz ukatrupić.
Nie, po prostu na policję przekażę im te nagrania. Niech oni tu przyjeżdżają, niech to zabezpieczają i niech szukają. Nic innego mi nie zostało.
Nie dzwoń, ja znajdę sama.
Ja zadzwonię. Ja zadzwonię.
Gdzie już nie dzwoń, bo se pójdę.
No, ja muszę zadzwonić, no ja tego tak nie zostawię, no pani Janina. No jak ja to tak zostawię?
O Jezu, no dobra, no jak chcesz.
No.
Ja chcesz, to ja mogę wszcząć prywatne śledztwo, ale policjantowi ja nie będę nic tłumaczyć.
Znaczy to ja wytłumaczę, a pani Janina też może prywatne śledztwo wdrążyć.
Dobra, ale jak ty chcesz dzwonić, to ja stąd idę. Cześć, już!
A, no dobra, to cześć. Dzięki za pomoc. Hm. Czekajcie widzowie. Zadzwonimy. Zadzwonimy na... Na policję. Dobra. Oby odebrał, oby odebrał. Oby odebrali. Halo? O, nie. O.
Dyspozytor numer osiem.
Yy, dzień dobry, z tej strony Dziejuś Boż...
Numer alarmowy sto dwanaście, w czym mogę pomóc?
Z tej strony Dziejuś Bożagłówka, proszę pana. Ukradziono mi samochód. Ktoś ukradł mi samochód w nocy, mam nagranie na kamerach, jest wszystko widoczne.
Ym, proszę pana, dyspozytor numer osiem, numer alarmowy, w czym mogę pomóc?
Prosiłbym, żeby jakiś patrol przyjechał. Ukradziono mi samochód.
Gdzie to się stało?
Yy, to jest kolonia i to jest szesnaście przez trzy łamane na pięćdziesiąt osiem trzydzieści dwa A X C B D.
Jak doszło do kradzieży?
Yy, ktoś po prostu wtargnął na moją posesję. Nie wiem, jak wsiadł do samochodu i odjechał.
Proszę pana, proszę powiedzieć mi szczerze, czy doszło do rękoczynów?
Nie, nie doszło, to było w nocy, nic nie rano wstałem i samochodu już nie, nie było.
Skąd pan wie, że ktoś wszedł na posesję?
Mam kamery, zobaczyłem nagranie z monitoringu.
Proszę pana, czy komuś potrzebna jest karetka?
Nie, nikomu, proszę pana, potrzebuję poli- policji, żeby przyjechała, zabezpieczyła materiał nagraniowy i zaczęła śledztwo.
A nie może pan przywieźć na komendę?
Nie mogę, tu mogą być jakieś odciski czegokolwiek, niech tu przyjedzie ktoś, kto się na tym zna, proszę pana.
A na czym podejrzewa pan, że mogą być odciski?
Yy, na bramie, ponieważ otworzył bramę.
A czy to kradzież nastąpiła w garażu?
Nie, nastąpiła na podwórzu, aczkolwiek bramę otworzył od yy, wjazdową na posesję.
Hmm.
Czy...
Proszę pana, czy pan pomagał temu sprawcy?
No jak pomagał? Jak pomagał, chłopie? Ja spałem, ktoś wszedł na, na podwórko, podpierdzielił mi samochód i pojechał, długo dał przez pole rzepaku.
W sensie, ale proszę, proszę pana, proszę... Proszę pana, czy pan będzie tutaj gadał, że tak powiem sobie sam, czy pan będzie tutaj odpowiadał na moje pytanie?
No jak mogłem pomóc komuś ukraść mój samochód?
Ja mówię o tym, czy mógłby pan pomóc na przykład nieświadomie w jakiś sposób, czy na przykład uchylił pan bramę niechcący?
Nie.
Czy doszło do na przykład e, jakiegoś starcia między panem albo, albo bandytą?
Nie. Nie. Nie.
A czy podejrzewa pan kogoś, kto mógł to dokonać tego?
Nie mam pojęcia.
Hmm. Proszę pana, nie wiem, czy jestem w stanie panu pomóc.
No ma, dostarczy nagranie, co za problem, żeby po, poszukać.
Aha, a, a skąd ma pan ma nagranie? To pan nagrywał go?
Z kamer. Mam kamery na domu i na drzewie. I kamera z domu na, nagrywa jedną część podwórka.
A, a czy bandytę widać na kamerze?
Słucham?
No, czy tego bandytę widać na kamerze?
Widać jak najbardziej. I na jednej kamerze i na drugiej kamerze go widać. No obydwu.
No i co robi na, ty, na tym nagraniu?
Targa na moją posesję, wsiada do samochodu i odjeżdża.
Dobrze, proszę pana, sytuacja jest poważna, wysyłam patrol.
Dziękuję.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Jak tu się cholera jasna dogadać z tymi policjantami, jak on mnie pyta, czy ja pomagałem sprawcy ukraść mój samochód. No czy on jest poważny? No widzowie, czy to jest normalne? No powiedzcie mi tak szczerze. Skoro dzwoni, ktoś mi ukradł samochód, to znaczy, że ktoś wszedł, ukradł i pojechał. No chyba krótka piłka, on się pyta, czy pomogłem, czy ktoś jest ranny, czy ja się z nim biłem, albo czy ja mu pomogłem sam, mój samochód ukraść. No to jest normalne waszym zdaniem, no ale tak szczerze, tak serduszka widzowie w komentarzu napiszcie, czy to jest kurde normalne. No ja uważam, że to nie jest normalne. O. Tu, ej, pszt, pszt, tutaj. Dobra, przyjechał, może w czymś pomogą. Jak za nimi nie przepadam, no to teraz mi się przydadzą, no niestety. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę pana, w no... Yy, ktoś mi ukradł samochód.
Dzień dobry. Starszy posterunkowy Stanisław Bańczewski, w czym mogę pomóc?
Ukradli mi w nocy samochód, mam nagrania z kamery, wszystko widoczne, dokładnie widać sprawcę, który kradnie ten samochód i, i wyjeżdża.
Proszę pana, czy jest pan, czy jest pan aktualnie w sytuacji zagrożenia zdrowia lub życia?
Yy, zdrowia psychicznego, ponieważ ktoś ukradł samochód z mojej wypożyczalni samochodowej. Jest świeżo otwarta.
Proszę pana, to nie, a nie może pan w tę sytuację się ukierować na komendę?
Nie. Bo ja mam materiał do zgrania.
Bo ja tu panu, ale ja, ja tu panu powiem szczerze, że ja to jestem z tej z policji drogowej, ja to mandaty wystawiam za jazdę.
Aha, możliwe, że tu są odciski palców na tej bramie, bo on otwierał ją w nocy, wszystko widać na kamerach.
A, a wie pan, jak się ściąga te odciski?
To ja mam wiedzieć?
No to nie, no to policja powinna wiedzieć, ale to... Panie, ja jestem, ja panu mówię, z drogówki. To ja nie wiem jak to, ja to nie mam sprzętu i w ogóle to trzeba jakichś, nie wiem, kryminalnych, chyba dochodzeniowych albo coś.
Mm.
Ale to jeszcze by trzeba było z jakiejś Warszawy ściągać czy coś. U nas to na wsi to nie ma tego.
No to co ja mam zrobić w tej sytuacji, proszę pana? Dobra, chodź pan, pokażę panu kamerę. Nagr-
Szczerze, szczerze, ale powiem ja panu. No czeka pan, po pan czy tak gorączkuje, to ja to patrzę na pana, to jakby pan w gorącej wodzie kąpany był.
no bo ktoś mi samochód podpierdzielił w nocy. No jakby panu ktoś samochód ukradł, to pan też był taki spokojny?
Dobra, ciucha pan. Panie, Ja samochodu nie mam, mnie na to nie stać.
No widzi pan, a to był samochód za sto tysięcy.
Dobra. Proszę pana, powie mi pan, ile kosztował ten samochód, czy strata jest duża?
No, osiemdziesiąt tysięcy, tak myślę.
Mhm. Słucha pan, szczerze, ja myślę, że zanim dojdziemy tego sprawcy, to pan odrobi to.
Panie, to go szukaj ta gdzieś po dziuplach, może już samochód rozebrany na części yy, sprzedają.
A ma pan pomysł, gdzie on może się kryć z tym samochodem?
No nie wiem, albo jest gdzieś pojechał w pioruny, albo gdzieś w dziupli siedzi i na części go rozbierają.
Szczerze, proszę pana, mnie się wydaje, że my tego nie dojdziemy.
No to... No co nie dojdziem? Co nie dojdziem?
Dobra, a, pa, a pamięta pan, jaką miał pan tam tablicę rejestracyjną?
Pamiętam.
Może go spotkamy gdzieś na wsi, jak będzie się bujał.
A na pewno ktoś samochód ukradł i teraz po wsi będzie jeździł.
Oj, jest na to szansa. Tak samo jak na to, że go znajdziemy.
O, zerowa. Dobra. Ma pan pendrive'a czy swojego mam dać?
Pokaż mi pan to nagranie.
Dobra. To tu siada pan. Czekam. Puści mnie pan, przejdę. Siada.
O Jezu, się, się cholera pcha.
Siada i... I tu spację.
Dobra.
Delikatniej, toś to nie... Nie czołg.
Cicho, bo słucham nagrania. Masz pan piwo?
Panie.
O, idzie. Idzie, idzie. Cicho, cicho. Masz piwko?
No panie, toś pan w robocie jest, patrz co tam i lezie.
Dobra, dobra, tam cholera nie dziamgaj, bo nie słyszę. A czemu tu dźwięku nie ma?
<laughs> Pewnie dlatego, że nic nie mówił.
Aha. To mógłbyś, mogłeś go pan zagadać.
Spałem. No nie uwierzy pan, że...
No to ci... No to panie, no to jakbyś pan spał, to co ja tu będę oglądał dłużej?
Od trzeciej...
Co pan nie interweniował nawet?
A co, a co pan robił od, o trzeciej czterdzieści dzisiaj?
Ja na służbie byłem.
W nocy. No to tak, żeś pan służbował, tu patrolował, że mi samochód ukradli.
Panie, akurat wtedy jadłem kebaba.
No.
Słucha pan, ja panu...
Kurna jego mać.
O, ało, ktoś siada do samochodu, to pan? O Jezu, jak przypieprzył bramę.
Dobra, jedź pan. Z, o, wychodź stąd, jedź stąd, sam.
Dobra, czekaj, zgramy to. Masz pendrive'a?
Ja nic nie zgrywam, ja sam to dojdę. Posz, poszedł.
Dobra, czekaj, to ci, to ci jak już jestem na interwencji, to muszę, bo później będę musiał zaznaczyć, że niewłaściwie zawiadomione.
Poszedł.
Masz pendrive'a? Zgrij mnie to.
Już jest zgrane, trzeba wyjąć tylko. Trzymaj.
My nie jesteśmy na ty. Ja jestem pan Stanisław.
Trzyma pan. Trzyma pan Staś, panie Stanisławie, trzyma pan.
Dobra. Poczekaj, czyli ja to muszę przeanalizować. On wszedł którędy? To gdzie ten samochód stał? Tutaj, tak?
To, to wszystko widać na kamerach. Wszedł tędy.
A tędy wszedł, ja myślałem, że z drugiej strony pan te kamery jaka słaba jakość.
Tędy wszedł.
No, a wolniej, ja nie będę biegał.
Jak słaba jakość, Full H D. On tu.
Czekaj, no nie będę biegał toć.
Jezu.
I tu podbiegł pod samochód.
No.
To ślady nawet.
A skąd on miał kluczyki? O Jezu, ślady się, no tak.
No powiem panu szczerze, że teraz to nie trzeba mieć kluczyków, żeby odpalić samochody. Bo to był keyless.
A czym oni je odpalają?
No nie wiem, ja jestem złodziejem?
A widzi pan, i to jest pana błąd, bo ja do swojego...
Mają jakieś...
Słucha pan, ja panu powiem szczerze, ja do swojego Opla policyjnego to kluczyk mam, a pan jakie keyless to ja to nie wiem, co to takie głupoty.
No. No to pomoże pan czy nie pomoże?
A, to nie, a nie może pan zamknąć bramy, żeby nie ukradli drugiego?
Dobra, jedź, jedź, panie Stanisławie, jedzie pan stąd po prostu. Nie chcę pana na oczy widzieć.
No to czekaj, zaraz dojdziemy. A w którą stronę pojechał? Zaraz może go dogonię.
Pan już tu... Nic pan nie dochodzi, pan jedzie. W, szufla w szufladkę tego pendrive'a tam wrzućcie, bo ja nie chcę waszej pomocy.
Czekaj, czekaj. Jakie ty masz imię? Jakie ty masz imię?
Dziejuś.
Ja cię zapiszę. Gdzie już? To co ukradli B M K?
Toć B M K stoi. Golfa.
Jakiego golfa?
Szóstkę, G T I. Żółty kolor.
Na długi rękaw, na krótki?
Jedź pan stąd po prostu. Już jedź, ja nic więcej nie, nie chcę.
Dobra, czekaj, to spiszę.
Nie chcę nic więcej od pana.
Golf, jaki kolor?
Na, na, żółty, na nagraniu wszystko jest. Rejestrację widać, golfa dokładnie widać.
Proszę pana, ale pan się ze mnie nie naśmiewa, bo ja mam tego. Ja jestem ślepy na kolory. Jak to się nazywa? Nie pamiętam.
Pan jest dalmatyńczyk.
O, Dalmatyńczyk mam.
E, daltonista. Dal, przepraszam, daltonista. Dalmatyńczyk to pies.
A, to ja jeszcze, jestem daltonista.
No.
Yy, ja na kolory jestem ślepy, proszę pana.
Rozumiem, rozumiem, ja tu nie mam...
Ja na przykład jeżdżę różowym radiowozem.
Ja tu... Nie, on jest szary i niebieskie paski ma.
No widzi pani, a ja panu nie wierzę na słowo, bo ja tego nie widzę. Ja widzę tylko, ja wierzę tylko w to, co widzę.
Dobra. No, już może pan... Je, no naprawdę jedzie pan, bo ja nic więcej od was nie oczekuję.
Ale po, a powiem mi pan jeszcze szczerze. Szczerze mi pan powie.
No.
Jakby pan był na moim miejscu, to co by, jakby pan dochodził tej sprawy?
A nie macie na przykład jakichś podejrzanych aktualnie co do jakichś grup zorganizowanych? Na przykład?
Mam podejrzenia do pewnej grupy zorganizowanej. Dzisiaj ich wszystkich trzech legitymowałem. Ale wątpię, żeby oni tam samochodem umieli jeździć. Jak, jak oni ledwo się, kurde, w trzech. Jak chodzą po wsi, to się ledwo trzymają na nogach. Jeden drugiego musi podpierać.
A.
No banda trzech. Wszystkich ich dzisiaj legitymowałem, ale legitymujesz debila, on nawet nie wie, jak się nazywa. No to co to za sens?
No nie wiem, ja bym na przykład pojeździł, poszukał, posprawdzał, popytał. Cokolwiek.
No to ja pojeżdżę, tylko teraz akurat zaraz mam porę obiadową. To ja teraz jadę na obiad.
Jedź pan, jedź pan na obiad, yy, żegnam. Ja już nic więcej od pana nie oczekuję, nic więcej nie chcę, na razie.
Ja, ja będę przyjeżdżał do pana trzy razy dziennie.
Jedzie pan, jedzie pan, jedzie pan. Ja to...
Panie, to ja jutro przyjadę o ósmej, to jakieś, jakieś śniadanie razem zjemy i pogadamy.
Nie, dobra, dobra, spoko. Ta, pewnie, no, dobra, no, je...
I później o czternastej jeszcze przyjadę, to zdam raport z dnia dla, dla ciebie.
dobra, dobra, jedzie, jedzie już. Mhm, dobra, dobra, jedzie pan, jedzie pan.
Dobra. To do widzenia, Dziejuś.
I do widzenia, do widzenia, panie Staśku. Ja to z panią Ino sam ogarnę chyba, bo...
Oj, no widzicie, jak ta policja widzowie działa, no i co ja mam zrobić? Jak on mi mówi, że oni tego nie znajdą, bo on się nie chce, on musi jechać na obiad. Albo dlaczego ja nie pilnowałem samochodu, że to jest moja wina? No ja mam tego serdecznie dosyć, widzowie, po dziurki w nosie. Pojechał. Pojechał. A nie pojechał jednak. Co on tutaj? Co on tu trenuje? No co, on się nie wyrobił w zakręcie? No jakoś tak... On tutaj. Co on tu ćwiczy? A gdzie on tu do Janiny wjeżdża? Cze- co pan robi? Tu moja, przy... tu moja koleżanka mieszka, proszę pana.
Czekaj pan się zapytam, czy świadkiem była.
Nie była, ja już z nią rozmawiałem i ich pewnie w domu nie ma.
Pani otwiera, ja muszę tu przesłuchanie zrobić dla pani.
Nie ma jej w domu.
Jest ona w chałupie?
No pewnie nie ma, no jak nie otwiera.
A gdzie poszła?
A skąd ma wiedzieć, ale ona nie ukradła na pewno. Tak samo naprzeciwka Jarek też nie ukradł. Tu też pan nie wjeżdża. Nie wie, tutaj Jarek mieszka. Mój przyjaciel. Panie, coś pan narobił.
Aj, tam parkują na środku tam.
Nie ma Jarka w domu.
Jest tu kto w domu?
Nie ma Jarka w domu. A co tu jest otwarte? Ty może też coś ukradli stąd.
Jest tu kto w domu?
Czeka pan. To jest.
A co pan za mną łazisz? Ja jestem sam na służbie.
No ale to jest dom mojego przyjaciela. Dlaczego to jest potwierane i światło się pali?
Mam pana aresztować?
To jest prawie, to jest bardziej mój dom niż twój dom, chłopie. A, no jeszcze pewnie jeszcze drzwi przed, przed nosem mi zamknij. Szkoda, że klamki nie mogę teraz otworzyć. O. Naprawiła się. Mam dość tych policjantów, widzowie, naprawdę mam ich serdecznie dość. A dlaczego tu u Jarka było wszystko pootwierane? To mnie też zastanawia. Ech, dlaczego? <laughs> Czego pan szuka tutaj? Panie Staśku? Panie Staśku? Ktoś tu jestem, e!
O, a skąd ty się tu wziął? O Jezu. Ej, słuchaj, przesłuchałem paru świadków na wsi.
Jak tak szybko przesłuchałeś paru świadków?
No pojeździłem po domach i nawet na przerwę nie pojechałem. Powiem tobie, nikt nic nie widział.
Aha, już na, na tym się kończy, tak?
Ja jeszcze...
Już nic więcej nie będziemy tutaj szukać.
Nie, ja jeszcze dam y, tego...
No, co tego?
tego pan, pan, pendrive'a do analizy śledczej i pojeżdżę jeszcze trochę, popytam ludziów, czy, czy ktoś coś widział.
No. Okej, dobra, to jedzie pan.
Najpierw jadę na kebaba. Dobra, a jakiś napiwek za starania?
Smacznego. Nie. Będzie samochód, to będzie napiwek.
Dobra.
Do widzenia.
To do widzenia dla pana.
Dobra, widzowie, nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, jestem... Przykro mi jest, jest mi bardzo smutno. Kończę ten odcinek, trzymajcie się, cześć.